Cześć! Kiedy podczas osiemdziesiątych Międzynarodowych Targów Motoryzacyjnych w Genewie pokazano następcę legendarnego Carrera G T, czyli Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder, wśród fanów marki mocno zawrzało. Okazało się bowiem, że super samochód ze Stuttgartu jest hybrydą. W tamtych czasach było to dość nietuzinkowe rozwiązanie, no bo jak to? Legendarne Porsche znane z silników Boxer oferuje swoim fanom półelektryka i to jeszcze w swoim topowym modelu? Na tym się jednak nie skończyło, bowiem w dwa tysiące piętnastym roku światło dzienne ujrzał model Mission E, po którym widać było, że Porsche ma wielkie plany, bo to nie był tylko projekt, a misja całej firmy. Elektromobilność była dla tej marki bardzo ważna, ale to nie oznacza, że była obca. Tutaj warto cofnąć się w czasie, bo Ferdinand Porsche, zanim tak naprawdę stał się marką znaną na całym świecie, był konstruktorem samochodów elektrycznych. Jego drugim autem był pojazd czterosilnikowy, który jako pierwszy na świecie miał napęd na wszystkie koła. Dziś testuję dla Was pierwsze auto elektryczne od Porsche o nazwie Taycan. Czy może on konkurować z Teslą? A być może jest od niego lepszy? Sprawdźmy to. Zapraszam na test. Często jest tak, że ciekawie zaprojektowane modele koncepcyjne zaraz przed oficjalną produkcją przejeżdżają przez wodospad prawdy, który zmywa z nich wszelkie nietuzinkowe rozwiązania, zastępując je praktycznym i cenzuralnym podejściem. Natomiast w przypadku Taycana jest inaczej. Oczywiście nie obeszło się bez koniecznych zmian, ale wizja i całokształt mocno nawiązuje do tego, co zostało pokazane w dwa tysiące piętnastym roku. Taycan zapowiada bowiem początek nowej ery designu w Porsche, dlatego patrząc na ten samochód można powoli wnioskować, jak będzie wyglądała nowa dziewięćset jedenaście.
Przód, który jest wyjątkowo szeroki i spłaszczony, z mocno wyprofilowanymi błotnikami, sprawia wrażenie, jakbyśmy nie mieli do czynienia z samochodem, który ma dodatkową parę drzwi, a rasowym samochodem sportowym. Do tego boczna linia, która mocno opada ku tyłowi, również podkreśla sportowy charakter auta. Dla mnie jednak wisienką na tym ekologicznym torcie jest tył. Szerokie błotniki żywcem wyjęte z dziewięćset jedenaście oraz logo Porsche ze szklanym efektem zintegrowane z tylną listwą świetlną w nocy wyglądają obłędnie. Wygląd to jednak nie wszystko, bo w parze z taką linią nadwozia idą dane techniczne. Taycan może pochwalić się współczynnikiem oporu powietrza na poziomie zero przecinek dwadzieścia dwa C X. Dla porównania Tesla Model S pod tym względem wypada ciut gorzej zero przecinek dwadzieścia cztery C X.
Wnętrze Taycana również zapowiada nową erę designu w Porsche, więc czego możemy się spodziewać w nadchodzących modelach? Ekranów, mnóstwa ekranów. Tesla też jest również znana z tego, że przed pasażerem i kierowcą jest duży tablet, natomiast Porsche poszło w innym kierunku. Postanowiła dać mniejsze ekrany, za to w dużo większej ilości. Mój testowany egzemplarz nie jest najbogatszy, ponieważ ja mam tutaj tylko trzy ekrany, a możecie domówić również czwarty przed pasażerem. Wtedy tworzą one jedną wielką taflę ekranów. Ale po kolei. Przede mną znajduje się wyświetlacz wirtualnych zegarów, który jest zakrzywiony i muszę przyznać, że jakość wyświetlanych informacji jest naprawdę imponująca. Genialny kontrast i genialna jakość. Do tego wreszcie został zaprojektowany w ten sposób, że wieniec kierownicy nie zasłania mi informacji niezbędnych właśnie na tym wyświetlaczu. Wcześniej w Porsche niestety to miało miejsce. Centralnie mamy tutaj wyświetlacz o przekątnej dziesięć przecinek dziewięć cala. Ważne jest również to, że cały interfejs został zaprojektowany konkretnie dla Taycana. Poniżej również ekran dotykowy, na którym znajdziecie panel do klimatyzacji oraz touchpad. Jeśli nie będziecie chcieli dotykać ekranu głównego, możecie sterować właśnie tutaj. Niestety trzeba przyzwyczaić się do tego, że będzie tutaj mnóstwo odbitych palców. Ważną kwestią jest również to, że Taycana po raz pierwszy jako Porsche możecie zamówić bez wykończenia skórą. Wtedy wszystkie elementy zostaną wykończone innowacyjnymi materiałami z recyklingu, które mają jeszcze bardziej podkreślać ekologię w elektrycznym samochodzie sportowym.
A jak wygląda wykończenie wnętrza w Taycanie? W tej klasie samochodu ciężko doszukiwać się słabej jakości materiałów. W moim egzemplarzu wnętrze zostało wykończone skórą, która nie tylko jest miła w dotyku, ale także w wielu miejscach zastosowano pod nią miękką piankę. Znajdziemy również miejsca, gdzie jest parę twardych plastików, jak chociażby na drzwiach, ale jeśli chodzi o jakiekolwiek ich odkształcanie, to nie ma tutaj o tym mowy. Gdy spojrzymy na wymiar praktyczny Taycana, no to tak, w drzwiach znajdują się oczywiście dość pojemne kieszenie, a przed pasażerem niestety dość płytki schowek. Na tunelu środkowym znajdziecie dwa sporych rozmiarów uchwyty na kubki, a pod centralnym wyświetlaczem chytrze schowaną półkę. Podłokietnik, który oczywiście jest miękki, skrywa standardowo kolejny schowek, jednak tutaj nie zmieścicie zbyt dużej ilości rzeczy. Znajdziecie jednak dwa porty U S B typu C i gniazdo dwanaście woltów. Zastanawiam się jednak, czy mój egzemplarz jest wersją przedprodukcyjną, bo spasowanie pewnych elementów pozostawia wiele do życzenia. Oj, nie do tego przyzwyczaiło nas Porsche.
Jeśli chodzi o ilość miejsca dla kierowcy, przypominam, mam sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, no to muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o regulację fotela, no to mnóstwo możliwości. Przede wszystkim możecie wydłużać i skracać tutaj podparcie dla ud. Oczywiście zaciskać dolną część foteli, zaciskać górną część foteli, oczywiście góra, dół, przód, tył, oparcie oraz wszelka regulacja odcinka lędźwiowego, więc naprawdę na bogato. Dodatkowo kierownica również regulowana jest w dwóch płaszczyznach, oczywiście elektrycznie, nie ma tutaj się czego czepiać. Dodatkowo zagłówki również są zintegrowane, ich nie da się wyregulować góra-dół, natomiast można je wyregulować przód-tył i to jest też ciekawa opcja. Spróbuję się teraz tutaj ustawić. Aha, zapomniałem dodać nad głową no, dwie ręce wolnej przestrzeni, a mamy tutaj okno dachowe. Tak więc ustawiam się zgodnie ze sztuką. Idziemy sprawdzić, ile miejsca jest z tyłu. Jeśli chodzi o ilość miejsca z tyłu, to jest naprawdę nieźle. Zobaczcie, przed kolanami mam bardzo dużo miejsca, na stopy również, a to wszystko dlatego, bo jak to Porsche twierdzi, mamy tutaj garaże dla stóp, czyli wgłębienia w bateriach, które zostały zrobione po to, aby kanapa mogła zostać umieszczona dużo niżej, a nasz komfort podróżowania był większy właśnie ze względu na ilość miejsca na stopy. Chciałem również zwrócić uwagę na to, że pomimo iż linia dachu bardzo mocno opada, ja tutaj na tylnych siedzeniach mam jeszcze pięć palcy wolnej przestrzeni, więc naprawdę jest nieźle. Jeśli chodzi o wymiar praktyczny, to widzicie, jest to samochód czteroosobowy, więc tunel centralny, choć bardzo duży, no nikomu nie będzie przeszkadzał. Umieszczona została na nim taka półeczka na różne drobiazgi, do tego również półeczkę mamy tutaj, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki, no i panel do sterowania klimatyzacją, który oczywiście jest dotykowy. Jeśli chodzi o dodatkowy jeszcze wymiar praktyczny poza tymi półeczkami, no to przed pasażerami nie ma żadnych kieszeni w fotelach, mamy tylko w kieszenie w drzwiach. No i zapomniałem jeszcze Wam wspomnieć o zagłówkach. To jest najwyższy poziom zagłówka, a to jest najniższy. Porsche Taycan, tak jak Tesla Model S, może pochwalić się dwoma bagażnikami, jednak jest dość duża różnica w ich pojemnościach. Tesla oferuje łącznie osiemset dziewięćdziesiąt cztery litry, natomiast wiele też zależy od tego, którą wersję Tesli wybierzecie. Nie będę tego tłumaczył, bo to dość skomplikowane. Natomiast Taycan z przodu oferuje bagażnik o pojemności osiemdziesiąt jeden litrów i z tyłu o pojemności trzysta sześćdziesiąt sześć litrów. Łącznie daje to czterysta czterdzieści siedem litrów, więc znacznie mniej niż Tesla. Nie znalazłem jednak nigdzie informacji, jaka jest łączna pojemność przestrzeni ładunkowej po złożeniu tylnych oparć. Natomiast nawet jeśli w takim układzie Porsche jest w stanie zabrać więcej niż Tesla, to trzeba pamiętać o tym, że wtedy Taycan staje się dwuosobowy.
Pod maską Taycana, ups, przepraszam, na osiach Taycana znajdują się dwa silniki elektryczne. Dzięki takiemu rozwiązaniu w elektrycznej limuzynie od Porsche otrzymujecie napęd na wszystkie koła. Natomiast nie to robi największe wrażenie, ponieważ te dwa silniki łącznie generują maksymalnie sześćset osiemdziesiąt koni mechanicznych i moment obrotowy na poziomie osiemset pięćdziesiąt niutonometrów, który może spokojnie służyć za napęd dla kuli ziemskiej. Takie parametry pozwalają Taycanowi przyspieszać do stu kilometrów na godzinę w zaledwie trzy przecinek dwie sekundy, a chciałem przypomnieć, że to nie jest najmocniejszy wariant tego samochodu, bo przecież nad nim jest wersja Turbo S, która generuje maksymalnie aż siedemset sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych, a setkę osiąga w zaledwie dwie przecinek osiem sekundy. Tak dobre osiągi wynikają również z tego, że Taycan wyposażony jest w dwustopniową przekładnię przy tylnej osi, w której pierwszy bieg umożliwia właśnie dużo lepsze przyspieszanie ze startu zatrzymanego, a drugi o długim przełożeniu zapewnia wysoką efektywność i równie wysokie rezerwy mocy, nawet przy największych prędkościach. Dodatkowo podwozie korzysta z systemu sterowania Porsche cztery D Chassis Control, który analizuje i synchronizuje wszystkie układy podwozia w czasie rzeczywistym. W rezultacie podwozie nie działa jak w większości przypadków niezależnie, a tworzy raczej jeden organizm, współpracując ze sobą w różnych sytuacjach na drodze. Porsche, zapowiadając premierę Taycana, dobrze wiedziało, że bardzo dużo ludzi na niego oczekuje, zarówno odbiorców, jak i dziennikarzy, dlatego premiera tego auta była jednocześnie w trzech miejscach na ziemi. Ja niestety nie należałem do tego elitarnego grona dziennikarzy, którzy byli na pierwszych jazdach testowych, natomiast wreszcie dopchałem się do Taycana, mam go w Krakowie, mogę go przetestować i z jednej strony jestem podekscytowany, z drugiej trochę przerażony. No bo tak, ten samochód dysponuje mocą sześciuset osiemdziesięciu koni mechanicznych w elektryku. A wiecie, co to oznacza? Oznacza to tyle, że przyspieszenie w tym samochodzie jest absurdalne, nienaturalne, wręcz dziwne. A to dlatego, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego przyspieszenia. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. E, jeszcze dwa tygodnie temu, e, testowałem R S Q osiem. Też samochód o potężnym silniku, o potężnej mocy, ponad sześćset koni mechanicznych. Natomiast w silniku spalinowym, przyspieszeniu silnika spalinowego, my jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych, e, czynników następujących po sobie. Wciskając pedał gazu, wiemy, że nastąpi błyskawiczna reakcja, e, skrzyni biegów, e, redukcja na niższy bieg, e, pojawi się, e, dźwięk, będzie głośniej, zaczniemy przyspieszać, będzie uderzenie w plecy, ale będziemy przyspieszać liniowo. Natomiast w elek-, natomiast w elektryku jest tak, że wszystko mamy od razu. Wciskając pedał gazu do końca, sześćset osiemdziesiąt koni pojawia się tak, od razu i nie ma tutaj żadnego dźwięku, żadnej redukcji, żadnego przyspieszenia liniowego. Wciśnięcie pedału gazu powoduje Absurdalne wrażenia z jazdy. Tego nie da się opisać, a żeby Wam to zobrazować, postanowiłem zaprosić do samochodu parę osób, którym nie powiedziałem, jak ten samochód przyspiesza i nie powiedziałem im również, kiedy będę przyspieszał.
Tak, obserwowałem, patrzyłem, ale ja nie wiem, co to za marka. I ja mówię, wie pan co, ja też nie wiem, bo się nie znam na tym.
Ja jestem, wiesz, ja jestem elektryk.
Dobra.
Przyspieszenie przyspieszaniem. Natomiast yy, nie tylko o to w samochodzie chodzi. Chodzi również o prowadzenie. A przewaga Taycana nad elektrykami, które są troszeczkę odgrzewanym kotletem, jest taka, że producenci mieli nieco ułatwione zadanie. Chodzi mianowicie o to, że kiedy producent musi stworzyć elektryka z samochodu, który był przystosowany do silnika spalinowego, ma bardzo dużo ograniczeń. Bardzo dużo ograniczeń technicznych przy budowie właśnie elektryka, ponieważ musi się dostosować do tego, co już zostało zaprojektowane. Natomiast w przypadku tworzenia Taycana, który był samochodem od początku zaplanowanym jako auto elektryczne, producent ma dużo prościej, bo może wszystko ułożyć tak, aby prowadzenie było jak najlepsze. Dlatego tutaj baterie są na całej podłodze, środek ciężkości jest bardzo nisko, wszystko zostało doskonale wyważone, przez to ten samochód prowadzi się jak prawdziwe Porsche. Wsiadając do tego samochodu można pewnych rzeczy oczekiwać. Oczekiwać tego, że da Wam bardzo dużo frajdy z jazdy, ale przede wszystkim pewności prowadzenia i frajdy z prowadzenia. No i tak tutaj jest. Jedyny problem mam tylko z tym, że kiedy wejdziecie mocniej zakręt, no tutaj ten pedał gazu jest bardzo czuły, więc ogumienie nie zawsze jest w stanie nadrobić, co ciekawe też nie, nigdy nie zapiszczał mi ten samochód, zawsze to jest takie troszkę pływanie, jakby te opony też były dostosowane właśnie do samochodu elektrycznego. Cisza, spokój wszędzie, natomiast wchodząc w zakręt trzeba o tym pamiętać, że ten samochód będzie dość mocno narwany. W każdym razie ten samochód prowadzi się genialnie, jak każde Porsche i dużo bliżej mu jest, co chyba jest naturalną rzeczą, przynajmniej dla mnie, do dziewięćset jedenaście. Niektórzy ludzie porównują go do Panamery, co jest naprawdę bardzo dużym błędem, bo to jest zupełnie inny samochód, zupełnie inny kierunek. Bliżej mu jest do dziewięćset jedenaście i śmiem twierdzić, że ten samochód jest takim pięciodrzwiowym dziewięćset jedenaście. Ja sam bardzo często się łapię, kiedy wysiadam z tego auta i zostawiłem coś na tylnej kanapie, podchodzę do przednich drzwi i chcę odsuwać fotel, zapominając, że mam tutaj dodatkową parę drzwi, bo ten samochód tak bardzo jest zwarty z zewnątrz, tak bardzo w środku czuje się jak w dziewięćset jedenaście, że zapominam o tym, że nie jadę dziewięćset jedenaście tylko w Taycanie. Niestety Taycan był u nas tylko na chwilę, więc nie miałem możliwości wyjechać nim gdzieś dalej. Zrobił to jednak Mateusz Żuchowski z Autokultu. Zabrał Taycana na dość ciekawą drogę, czyli trasę wyścigu górskiego w Limanowej. Jesteście ciekawi, jak Taycan sprawdzał się na takiej drodze? Zapraszam Was do obejrzenia filmu Mateusza. To, co chciałem również jeszcze poruszyć, to tryby jazdy. Mamy tutaj pięć trybów jazdy, od Range przez Normal, Sport, Sport Plus i Individual. Raczej nie ma co tłumaczyć tych trybów, standardowe, Range, najbardziej Eco, no i idziemy w górę. Individual, ten, który możecie sobie dostosować według własnych preferencji. Natomiast fajne jest to, że przy zmianie tych trybów zmienia Wam się również zasięg, co wcale nie jest takie oczywiste w elektrykach, bo nie wszyscy to stosują, a moim zdaniem to jest pewnego rodzaju motywacja do tego, aby właśnie jeździć nieco bardziej ekonomicznie, dbać o ten zasięg, ponieważ e, tryb Sport oferuje mi w tym momencie sto siedemdziesiąt siedem kilometrów zasięgu, natomiast tryb Range prawie dwieście kilometrów zasięgu, a to jest różnica i to jest bardzo fajne, fajne rozwiązanie. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym poruszyć w kontekście tych właśnie trybów, a mianowicie kiedy przełączymy na tryb Sport i to jest ustawienie domyślne. Możecie to wyłączyć, ale to ustawienie domyślne jest tutaj tak zaprogramowane, że w trybie Sport Plus pojawia nam się dźwięk, który z jednej strony, ok, próbuję naśladować właśnie to, o czym Wam mówiłem, czyli to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, do rosnącego, narastającego dźwięku podczas przyspieszania. Natomiast ten dźwięk nijak się ma do dźwięku silnika spalinowego, tylko to jest taki dźwięk trochę z kosmosu. Czuję się trochę jak w samochodzie Jetsona. To jest taki dźwięk mocno kosmiczny i nie dość, że mnie on bardzo przeszkadza, to jeszcze jest dość mocno uciążliwy, mocno absorbujący i może rzeczywiście wpływać na komfort podróży. Natomiast zdania są podzielone. Mateusz Raczyński powiedział, że on jednak woli z tym trybem jeździć, ponieważ mniej więcej wie, co się z tym autem dzieje, a kiedy go wyłączymy całkowicie, jedziemy w błogiej ciszy. Na sam koniec chciałbym poruszyć nazewnictwo Taycana. Turbo i Turbo S. Nikt tak naprawdę nie wie, dlaczego ten samochód nazywa się Turbo, bo w elektryku Turbo brzmi troszkę komicznie. Natomiast moja teoria jest taka, że Porsche chciało zagrać na podświadomości odbiorców, a mianowicie myśląc Turbo S pod kątem dziewięćset jedenaście, wiecie, że macie do czynienia z najbardziej hardkorowym dziewięćset jedenaście. I tak samo moim zdaniem jest z Taycanem. Widząc Turbo S, wiecie, że to jest najmocniejsza wersja Taycana. Widząc Turbo, wiecie, że ona jest pośrodku. No, i nie ma co się tu doszukiwać jakichś innych teorii. Moim zdaniem tak to powinno działać i takie było założenie po prostu Porsche.
Nazywamy to Turbo S, abyście wiedzieli, że jeśli ktoś ma taki znaczek na tylnej klapie, to znaczy, że posiada najmocniejszego Taycana w gamie.
Warto teraz przejść do baterii i samego ładowania. W wielu miejscach znajdziecie informację, że Taycan posiada baterię o pojemności dziewięćdziesięciu czterech kilowatogodzin. Natomiast prawda jest taka, że jest to wartość brutto, czyli całkowita pojemność baterii. Natomiast pojemność netto, czyli pojemność, którą realnie możecie używać, to osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny. Taka pojemność w odmianie turbo pozwoli Wam na przejechanie według norm W L T P od trzystu osiemdziesięciu jeden kilometrów do czterystu pięćdziesięciu kilometrów i muszę przyznać, że w tym wypadku byłem negatywnie zaskoczony. Jeśli zestawimy ze sobą najmocniejsze wersje Tesli i Porsche, okaże się, że Tesla jest na prowadzeniu. Ma nieco większą baterię, a w wersji Performance, według pomiarów W L T P oczywiście, przejedzie aż pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów. Turbo S z kolei ma zasięg na maksymalnie czterysta dwanaście kilometrów. Porsche ma jednak inną przewagę. Producent deklaruje, iż Taycan jest pierwszym seryjnym samochodem o napięciu systemowym osiemset woltów zamiast tradycyjnych dla aut elektrycznych czterysta woltów. A to pozwoli Wam na naładowanie tego samochodu od pięciu procent do osiemdziesięciu procent w zaledwie dwadzieścia dwie i pół minuty. Natomiast to tylko teoria, a praktyka jest taka, że po pierwsze nie ma jeszcze tak mocnych ładowarek, a po drugie z innymi ładowarkami zawsze jest jakiś problem. Podczas testu Taycana na pierwszej ładowarce o mocy dwustu kilowatów ładowanie wynosiło zaledwie dwa przecinek cztery kilowata. Druga w ogóle nie działała, trzecia ładowała podobnie jak pierwsza i dopiero za czwartym razem udało nam się maksymalnie uzyskać ładowanie na poziomie pięćdziesięciu sześciu kilowatów, co pozwoliło naładować Taycana w zaledwie niecałe dwie godziny. Na sam koniec pozostały ceny. Podstawowa odmiana cztery S zaczyna się od kwoty czterystu pięćdziesięciu czterech tysięcy złotych, natomiast testowany przeze mnie egzemplarz to wydatek sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych, a na najdroższą i przy tym najszybszą odmianę będziecie musieli wydać siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście są to ceny bez dodatków. Aha, dodam jeszcze tylko tyle, że Tesla Model S w odmianie P sto D kosztuje około czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jak więc podsumować ten test Taycana? Elektromobilność, czy tego chcemy, czy nie, z dość dużym impetem wchodzi w świat motoryzacji. Możemy się oczywiście spierać, czy te samochody są bardziej ekologiczne, czy też mniej. Natomiast jedno jest pewne. Taycan to godne i nie bójmy się tego określenia Porsche naszych czasów. Jest elektryczny, do tego posiada najnowsze technologie, o których istnieniu przeciętny Kowalski nawet nie ma pojęcia, a do tego jest piekielnie szybki. Pytanie, czy jest innowacyjny? Niekoniecznie, bo Tesla posiada podobne rozwiązania. Natomiast Tesla nie ma jednej rzeczy, tego znaczka na masce, który zapewnia Wam, że wsiadając do Taycana otrzymacie świetne wrażenia z jazdy i dodawany w gratisie do tego modelu uśmiech na twarzy. Mogę Wam z czystym sercem tylko powiedzieć, że ten samochód, pomimo tego, że jest elektryczny, to nadal prawdziwe Porsche.